Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W samochodach marki SKODA OCTAVIA trzecia z lat dwa tysiące czternastego do dwa tysiące siedemnastego najczęściej pojawia się problem z przewodami elektrycznymi w okolicach podłokietnika, przy drzwiach i pod maską. Zwykle przyczyną jest zużycie izolacji, korozja styków lub uszkodzenia mechaniczne spowodowane wibracjami. Skutkiem może być przerywanie sygnału do poduszek powietrznych, awarie oświetlenia wnętrza lub nieprawidłowe działanie czujników. Najlepszym rozwiązaniem jest wymiana całego zestawu naprawczego, który zawiera przewody, końcówki, izolację i niezbędne złączki. Przed przystąpieniem do pracy wyłącz akumulator, odczekaj kilka minut, aby wszystkie układy elektryczne się rozładowały i uniknąć przypadkowego zwarcia. Następnie otwórz maskę i zlokalizuj miejsce, w którym przewody są poprzestawiane, najczęściej przy skrzynce bezpieczników i przy module sterującym. Delikatnie odłącz stare przewody, pamiętając o oznaczeniu ich położenia, co ułatwi późniejsze podłączenie nowych elementów. Usuń stare izolacje przy pomocy noża lub przyrządu do ściągania osłon, nie uszkadzając otaczających elementów. Przygotuj nowe przewody z zestawu, dopasuj ich długość do istniejących odcinków i przytnij, jeśli to konieczne. Nałóż nową izolację, zabezpiecz końcówki przy użyciu zacisków lub wtyczek zawartych w zestawie. Jeśli wszystko działa bez zarzutu, zamknij maskę i uporządkuj narzędzia. W razie wątpliwości warto skonsultować się z mechanikiem lub specjalistą od elektryki samochodowej, aby mieć pewność, że połączenia są solidne i bezpieczne. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.